Daniel Glowacki. Kwiatowa dziewczyna. Dagmarze Wyspiańskiej. Pomiędzy kwiatami schowana, za nimi kryjesz swe piękno. Uśmiech promienny posyłasz, czy dla mnie, kwiatowa dziewczyno? Przebiegasz lekko przez łąkę, na żółtych tańczysz stokrotkach. Tak bardzo chcę cię dogonić. Tak piękna, krucha i wiotka. Wiatr czarne twe włosy rozwiewa, refleksy w nich kładzie słońce, a widok dziewczyny kwiatowej myśli me budzi gorące. O pocałunek cię proszę, który wciąż chowasz w tych kwiatach, o ust twych dotyk gorący, jak słońca promienie latem. Daj uśmiech, kwiatowa dziewczyno, gorących ci sto moich oddam, a usta twe słodkie jak wino na nowo wciąż będę smakował. Czytał Bogdan Dmowski.